Welcome back, Underlord. To the war for the Overworld!
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a to jest gameplay z gry War for the Overworld w wersji beta. Cóż, moi drodzy, gra War for the Overworld jest to swoista kontynuacja Dungeon Keepera. Dungeon Keeper jest to gra, która została wyprodukowana w dziewięćdziesiątym siódmym roku przez Petera Molyneuxa. Następnie ukazał się dodatek The Deeper Dungeons oraz później również wyszła kontynuacja gry, czyli Dungeon Keeper dwa. W planach było również powstanie Dungeon Keepera trzy, ale niestety studio, które tworzyła, które tworzyło Dungeon Keepera, czyli Bullfrog, rozpadło się oraz tam Electronic Arts też zamierzał, zamierzał kontynuować te projekty, jakie tam zostały, zostały poczęte w kierunku Dungeon Keepera trzy, ale niestety gra nigdy nie została ukazana. Cóż, moi drodzy, Dungeon Keeper wbrew pozorom ma naprawdę dużo fanów. Mimo iż to, ta gra już ma ponad dziesięć lat, to naprawdę są ludzie, którzy grają w nią cały czas, ponieważ naprawdę grywalność, muzyka, klimat oraz przede wszystkim oryginalność. Nie ma drugiej takiej gry, która polega na tym, że jesteśmy strażnikiem lochów. Strażnikiem lochów, który rozbudowywuje swoje lochy podziemia, przygarniając do tego swoje, nie swoje stwory, tylko przygarniając do siebie stwory z portalu poprzez budowę różnych komnat i tym podobnych rzeczy. Później zbieramy armię, szkolimy nasze stwory i atakujemy bohaterów. Bohaterów, czyli dobrych ludzi. My jesteśmy tymi złymi w tej grze, co jest bardzo ciekawe. Gdyż bowiem, no, rzadko kiedy są, rzadko kiedy powstaje gra, w której, której główny bohater, że tak się wyrażę, jest zły, prawda? Więc jest to dość oryginalne. Cóż, zaraz wam zademonstruję całą mechanikę gry. W zasadzie nie wiem, jak beta wygląda, bo nie grałem. Mamy tutaj dwie mapki do wyboru, Sandbox i Godly Conflict. No, mam nadzieję, że jaka, jakaś tam potyczka między tymi będzie, na zasadzie takiego krótkiej jakiejś rozbudowy lochów i zebranie armii i takie potyczki. No, mam nadzieję, że to nie będzie po prostu na zasadzie <laughs> tylko takiej, że, że będę mógł tam armię zebrać, ewentualnie coś tam wybudować. No ale cóż, zobaczymy, jak to będzie. Odpalamy misję, a ja będę wam opowiadać o całej serii Dungeon Keeper oraz War for the Overworld. Zapraszam serdecznie. Lecimy. Sandbox. Okej. Tam pisało na wstępie, że wersja beta jest naprawdę w bardzo wczesnej fazie, została ukazana i... O! No wygląda to naprawdę świetnie jak na razie. Dobrze. W centrum naszego lochu znajduje się serce lochu. Serce lochu, czyli jakby to powiedzieć, jest to komnata, jest to po prostu... Jest to serce lochu, no jakby to powiedzieć, jest to nasze serce, nasze, nasze serce w przenośni strażnika podziemi. Jeżeli to serce zostanie zniszczone, to my przegrywamy. Naszym zadaniem z reguły jest albo zabicie władcy krainy, przynajmniej tak było w Dungeon Keeperze jedynce, dodatku oraz y, Dungeon Keeperze dwa, czyli zabicie wrogiego władcy krainy, oraz również często były także, byli także inni strażnicy, którzy też chcieli właśnie podbić podziemne krainy. Nieraz musieliśmy toczyć z nimi przeróżne pojedynki, potyczki, czasem można było też współpracować.
No ale generalnie większość to były potyczki. Dobrze. Okej, mamy tutaj lochy. To coś, co tutaj chodzi, to są, no będę ich nazywać chochliki, bądź inaczej impy. Tak się nazywały w angielskiej wersji. Cóż, nie wiem, czy da się ich podnieść. No, chyba niestety nie. Ale one służą nam, to są nasi, nasi tacy pomocniczy, którzy wykopywują złoto. Jest to w zasadzie jedyny surowiec w tej grze. Znaczy mamy jeszcze mana oczywiście. Wykopuj-, wykopują złoto, kopią w naszych podziemiach, przejmują i przejmują różne, i przejmują po prostu inne pomieszczenia. Dobrze, no. Hmm. Tutaj znajduje się portal. Portal jest to pomieszczenie, przez które jesteśmy w stanie przyciągnąć stwory do naszego lochu. No dobrze, więc w takim razie może... O, zaznaczyłem, dobra. Zaraz tutaj... O, chochlików nie da się niestety chwycić, ale on tutaj powinien jakiś przyjść. O, i on zaczyna kopać. On powinien wykopać tutaj, nie wiem... No, wygląda to w miarę jeszcze okej, ale mam nadzieję, że zostanie to znacznie poprawione. Już dźwięku nie ma niestety żadnego jeszcze, jeżeli chodzi o układanie tak samo posadzki, czyli zajmowania terenu. Brakuje mi tutaj też minimapy, gdyż bowiem nie widzę za bardzo, jak to jest rozległe. Dobra, chochlik mi tutaj przejmuje, przejmuje mi tutaj portal. No to cóż, wypadałoby zająć się budową jakichś komnat. Mamy tutaj leże, czyli jest to pomieszczenie, w którym stwory regenerują naszą, regenerują swoją siłę i odpoczywają. Druga tutaj rzecz, to będzie kurnik, to będzie kurnik na sto procent, tylko że kurde, nie mówcie mi, że tutaj mi stwory będą jadły świnie, bo na razie tutaj ja widzę świnie, a nie klasyczne kurniki. Klasyczne kurniki z Dungeon Keepera polegały na tym, że nasze stwory jadły pyszne, cieplutkie kurczaczki, a nie jakieś tłuste, grube świnie, no co to ma być. Kolejna sprawa, mamy tutaj, yy, będzie tutaj skarbiec, biblioteka oraz warsztat. Warsztat, no nie wiem, czy to warsztat, nie no, wygląda na warsztat, no szkoda, że nie siłownia. Bo w siłowni nasze stwory się szkolą, w bibliotece czarnoksiężnicy opracowywują zaklęcia, zaklęcia, których jest naprawdę niemało w tej grze. Obecnie nie wiem, co to za ręka. Może opętanie? O, sprawdźmy to. Tak, moi drodzy, to jest opętanie, czyli krótko mówiąc, opętałem chochlika, wcieliłem się w niego. Mogę chodzić sobie po swoich lochach, eksplorować oraz również kopać. Fajna sprawa, nie wiem, czy można kłaść posadzki jeszcze. Ale no cóż, wersja beta, więc wszystko do wybaczenia. Jeżeli chodzi o kwestię graficzną, to fakt faktem, dupy nie urywa, ale jest jak najbardziej ok. Jest to grafika w stu procentach wystarczająca i mnie przede wszystkim satysfakcjonuje, więc na grafikę nie mam co narzekać. Zresztą tak jak to powtarzałem nieraz, mi na grafice naprawdę nie zależy. Grafika ma być przejrzysta, ma być czytelna. Generalnie powiem tak, jeżeli gry by stanęły na poziomie dwa tysiące piątego roku, pod względem graficznym to nie miałbym nic przeciwko. Naprawdę mi to by w zupełności wystarczyło do szczęścia. W grze liczy się przede wszystkim grywalność, muzyka i jeszcze raz grywalność oraz muzyka. Grafika stanowi... Co, co, co takiego? Co to jest? Przyszedł jakiś stwór do mojego lochu. Wygląda jak Hulk, kurwa. Hulk z Morgensternem.
Stałem, że to będzie jakiś troll lub jakaś odmiana czegoś. Hmm. <laughs> Ale no właśnie. Niestety. Jeżeli chodzi o War for the Overworld, to nie będzie tutaj, nie będzie tutaj, nie będą tutaj takie same stwory, jakie y, mogliśmy mieć w Dungeon Keeperze, gdyż byłem no niestety Electronic Arts przyczepił się do praw autorskich, kiedy właśnie były nazwy tych samych stworów oraz generalnie miały taki sam design, czyli wygląd, no i, i niestety, no, no nie ma innej opcji, no może, wiecie co, tak myślałem, że jeżeli War for the Overworld odniesie, nie, odniesie naprawdę sukces, to ja się nie zdziwię, jeżeli panowie z Electronic Arts zachwycą się za zrobienie Dungeon Keepera trójki, a wiem, że mogą, wiem, że mogą, gdyż bowiem Electronic Arts wbrew pozorom wca- robi bardzo dobre produkcje. Jeżeli chodzi o R T S-y, no to kurde, oni w ogóle jakiegokolwiek R T S-a zrobili, no sam nie wiem, nie chcę się tutaj wypowiadać za bardzo, bo naprawdę nie wiem, tutaj przyznaję. Ale generalnie studio jest dobre i jeżeli by się naprawdę za to porządnie wzięli, to ja wierzę w to, że są w stanie zrobić naprawdę Dungeon Keepera na miarę dwutysięcznego, no nie trzynastego, ale tam czternastego roku powiedzmy, jakby zaczęli. Naprawdę są w stanie zrobić świetną grę. No więc liczę na to, że może się to uda. Dobra. No tak, hmm, chyba nie mam złota, więc wypada mi tutaj zaznaczyć pasek jakiś. Dobra, jakiś chochlik powinien... A cóż to takiego? Chyba czarnoksiężnik, przynajmniej tak wygląda. Spróbuję opętać może jakiegoś. W sumie, czekajcie, tutaj mamy zaklęcie tworzenie chochlika. Można. Fajnie. Dobra, wytworzyłem dość trochę chochlików. Troszeczkę grę, grę laguje, ale to nie względu takiego, że mi coś komputer nie wyda. A to, co, a to co to jest jakiś kuźwa? Mewtwo? Z Pokemonów? Bazyliszek. Kurde, za bardzo to plastikowe trochę. Ajdź. Ech. No cóż, mam nadzieję, że będzie więcej jakichś fajnych stworów, gdyż byłem czarna owca w Dungeon Keeperze też się musiała widzieć. Na przykład mieliśmy w Dungeon Keeperze jeden takiego stwora jak żuk, mucha. No, to tutaj mamy jakiegoś bazyliszka. No ale okej. Generalnie czarnoksiężnik mi się bardzo podoba oraz impy też mają fajny wygląd. Nie są złe, chociaż kurde, no to nie są chochliki z Dungeon Keepera jedynki. No boję się, że gra po prostu może stracić na tym klimacie właśnie przez to, że no niestety nie będzie w stanie, yy, przez to, że właśnie nie mamy możliwości takich, po prostu twórcy gry nie mają takich możliwości. Ej nie, no on wygląda kozacko, naprawdę. Zajebisty jest. Podoba mi się, like. Naprawdę fajnie wygląda i te jego jeszcze białe ślepia. Super, podoba mi się. Dobra. Chochliki zbierają mi tutaj złoto. Za złoto możemy wykupywać komnaty, tak jak już mówiłem, oraz także czasem używać niektóre zaklęcia. Nie, nie, zaklęcie, co ja mówię? Zaklęć służy mana, ale akurat mamy, many nie mamy w wersji beta.
Mamy na razie samo złoto, więc no cóż, możemy z czarów korzystać do woli. Okej, wybudowałem chyba leże jakieś tutaj. Ale brakuje mi mamony, brakuje mi mamony. Cóż, stwory powinny teraz... A cóż to takiego troll? Muszę go luknąć z bliska, bo wygląda dość ciekawie. Gdzie on tutaj jest? Jeżeli chodzi o ścieżkę dźwiękową, a zobaczmy jeszcze na niego. Kurde, tak średnio. Tu chodzi. Nie, goblin. To jest goblin na sto procent. Wygląda bardzo podobnie do tego z Dungeon Keepera dwójki. I jak najbardziej mi się podoba. Jest fajny, naprawdę. No ten Hulk trochę, trochę przesadzili z tym Hulkiem. Wygląda bardziej jak zombie, a nie że jakiś stwór z podziemi. Chociaż zombie to też w sumie stwór z podziemi. Czemu ja tutaj nie mam zaznaczonych większego złoża złota? Czy potrzebujemy złota? Czemu muzyka ustała? Ja, ja chcę muzykę. No nie mówcie, że twórcy zrobili taki błąd, że muzyka nie idzie. Jeżeli, jeżeli nie będzie działać, a będzie, będziecie ją słyszeć, to znaczy to, że podłożyłem ją w programie. No cóż, w każdym razie na razie nic nie leci. Hmm, szkoda. A była naprawdę fajna. Była naprawdę fajna. Podobała mi się. Czekajcie, ale skoro nie, nie mam, mam czy... Czekajcie, to nie jest mana czasem? To jest chyba mana jednak, tak. To będzie mana, moi drodzy. Na pewno, to będzie mana. Jednak ona się regeneruje nam tutaj co jakiś czas. Działa na takiej zasadzie, a nie innej. Jest okej na razie. Kurczę, brakuje mi tej muzyki, no. Mogę narzekać, chociaż wy ją prawdopodobnie będziecie słyszeć, bo tak jak mówię, nie wierzę w to, żebym jej nie podłożył, skoro jej nie ma. O! Ej, nie no, teraz ściany wyglądają świetnie. Super. Czekajcie, da się tutaj jakoś... Da się obracać, niestety troszkę powoli. Troszeczkę za wolno. Dlaczego to jest takie tutaj jakieś fioletowe? Chyba Bóg jakiś najwyraźniej. W każdym bądź razie, no, legowisko wygląda bardziej jak jakiś barak, ale podoba mi się. Fajnie, fajnie wygląda, fajny design. Cóż, jakiś stwór tutaj zrobił sobie legowisko. Nie wiem, czy zobaczymy, jak będzie odpoczywać, czy i spać. Tutaj drugie legowisko. Kurde, no bez jaj, to nie, to nie mają być łóżka, to mają być bardzo specyficzne rzeczy. No kurwa was pojebało, wygraliście w Dungeon Keepera! Sorry, poniosło mnie. Mam nadzieję, że to się zmieni. No, złe nie jest, ale stwór będzie spał na takim rzeczy. Kurde, jak w Dungeon Keeperze jedynce. Na przykład demon żółciowy spał sobie w bagnie. Dosłownie w bagnie. Miał swoje małe bajorko, w którym sobie siedział i sobie w nim spał. Załóżmy na przykład Rogaty Rozpruwacz. Klasyczna postać, jeżeli widzicie na kamerce, tam z tyłu jest plakat z Dungeon Keepera jedynce, więc gra jest naprawdę nie bardzo bliska, dlatego no ubolewam nad tym, że tego nie ma. Ubolewam nad tym, że tego nie ma.
Na przykład Rogaty Rozpruwacz spał sobie w tronie, w swoim własnym tronie. No, nie wiem, czy to było zbyt wygodne, ale tak było. Na przykład wampir wchodził do trumny i sobie w tej trumnie spał. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Wampir sobie spał w trumnie. Eee, co tutaj powiedzieć jeszcze? Kurczę, no, miałem mnóstwo pomysłów, ale oczywiście jak trzeba coś powiedzieć, no to oczywiście wszystko wylatuje z głowy. No przecież ludzie, przeszedłem Dungeon Keepera masę razy, no i ja tutaj nie wiem, co powiedzieć. Cholera, nie chciałem zaznaczać tego. Ajdź! Nic trudno, no jeszcze są te jakieś... Nie, bo ja to zaznaczyłem. Aj, aj, nie, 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 nie. Ale ładne teksturki, ładne teksturki tutaj z tyłu. Jeszcze widać, że tak troszeczkę... Troszeczkę niedopracowane, ale to się wszystko, mam nadzieję, poprawi. Mam nadzieję, że finalna wersja gry będzie naprawdę grą godną, grą godną polecenia. Jak na razie źle nie jest, ale mega rewelacja. A cóż to takiego? Ej! Dlaczego oni sami mi tutaj kopią? Przecież ja im nie kazałem. No dobra, ale może gdzieś się dostaniemy przez to. Ciekawe. Cóż, wracając do tego, na przykład stwory spały... E... O kurde, nie jestem... Duch spał na przykład w grobie, tak jeszcze dla porównania, co jeszcze mi się kojarzy. E, mucha spała w takim swoim jakby specjalnym takim stojaczku. Powiedzmy, żuk spał w swoim... <laughs> w swoim jakimś tam kopcu i tego typu rzeczy tam żuk. No mówię, Boże, o takich stworach naprawdę najgorszych. No ale tak to właśnie wyglądało. No, brakuje mi tego, brakuje, ale no czekajcie, moi drodzy, tutaj mamy jakieś kolejne złoża złota. Gdzieś oni mi się tutaj dokopowują, ciekawe. Nie wiem, mam nadzieję, że będziemy, będziemy mogli zobaczyć jakąś potyczkę ze strażnikiem. W zasadzie stworem ja sterować nie mogę, ale... Kurczę, nie da się tego jakoś cholerka przyspieszyć. Tego przemieszczania, no niestety chyba nie da się. Zobaczmy tutaj, bo moje stwory mogą być dość głodne. Błagam i niech tu będą kury, a nie jakieś świnie. No nie! Nie! Ech. Kurczaki dawały klimat tej grze. Karmienie świn świnkami swoich stworów. No ludzie, bez przesady, przecież za to Electronic Arts na pewno by was nie podał. No kurde! Szkurnik może być w każdej grze. Ech. Chociaż kto wie, oni nie potrafią się do wszystkiego przyczepić. Dobra, kolejne pomieszczenie, biblioteka. Zobaczmy, jak będzie wyglądać. Mam nadzieję, że nadrobi mi ten kurnik. Hmm.
Mam nadzieję, że to nie będą pojedyncze regały. Otóż w Dungeon Keeperze były, jeżeli chodzi o jedynkę, były to takie wielkie segmenty książek, jak w prawdziwej bibliotece. Wyglądały one naprawdę fantastycznie. Jeżeli chodzi o Dungeon Keepera dwójkę, to również były to właśnie takie regały, ale i w dodatku były też i takie, chociaż nie, tam były, tam były same takie stojaki, bodajże tak, tam były same takie stojaki, do których czarnoksiężnik podchodził i mógł opracowywać nowe zaklęcie, czyli po prostu poprzez czytanie różnych ksiąg i tego typu rodzajów rzeczy. Dobra. Mamy jeszcze również warsztat, a niech mi tutaj na razie kopią. No i cóż, tutaj jakaś droga prowadzi daleka. Czy się gdzieś dokopiemy, czy nie, no to już sam nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. No i troszeczkę laguje, troszeczkę laguje. Dobra. Okej. No tutaj również mamy złoża złota, więc niech mnie tutaj stwory wykopią. Ja potrzebuję więcej chochlików, więc... No, w końcu muzyka! E, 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 e. Chwileczkę, no tutaj... Chyba da się tutaj usunąć to, no mam nadzieję, że się da. Czekajcie, jak to kliknąć? Raz. I dwa, no dobra. Dobra, optymalizacja jeszcze kiepska, jeszcze kiepska optymalizacja, ale nie jest źle, nie jest źle. Dobra, oni mi tutaj będą kopać. Okej, niech kopią, niech kopią, niech kopią. A natomiast tutaj zobaczcie, no i jakieś kolejne pomieszczenie. Może, może wcielę się w jakiegoś stwora i trochę poeksploruję tutaj te pomieszczenia, bo mnie one bardzo zaciekawiły. Chcę pozwiedzać tą mapkę, żebym miał jakiś pełny przegląd. No kurczę, mam nadzieję, że będziemy mogli stoczyć jakąś potyczkę czy coś, ale no nie wiem, nie jestem w stanie wam na to odpowiedzieć. Równie dobrze mapa może mieć, może być po prostu nieskończonością. Albo zatoczy portal? A to ci ciekawe. Znalazłem drugi portal. Teraz oczywiście będziemy musieli... Kurde. My, dobra, tutaj mamy, czyli on prowadził tam na dół. Ale tutaj od góry nie wiem, czy też nie prowadziła jakaś ścieżka. Wiecie, zrobię sobie łyczka małego. Dobra. Natomiast tutaj podejrzewam, że też będzie portal.
Chociaż, któż to wie, jakiś chochlik tutaj chodzi i przejmuje te płytki. No zobaczymy, co tutaj będzie. W międzyczasie ja postanowiłem, że wypadałoby wybudować jeszcze jedną komnatę, którą mamy do możliwości wybudowania. Jest to prawdopodobnie warsztat. Warsztat, w którym można wytwarzać pułapki. Pułapki przez y, naszych trolli bądź demoni, demonów żółciowych. Jak to było przynajmniej w Dungeon Keeperze y, dwójce oraz jedynce. Tak, ewidentnie mi to wygląda na warsztat. No cóż, mam nadzieję, że ten stworek czy jakiś inny będzie w stanie coś tutaj podziałać. Hmm, może zobaczymy jakąś pułapkę w akcji, no nie wiem. Miejmy nadzieję, że tak. Dobra, jak tutaj się sprawy mają? Czy mamy tutaj coś do dyspozycji jeszcze? Czy niezbyt? No, chochlik tutaj ostro działa. Cały czas gdzieś tam zmierza sobie. No ale nie wiem, czy możliwość potyczki istnieje. Niestety chyba nie. Niestety chyba nie. Jeszcze nie ten poziom gry. Nie wiem, w sumie, żeby potyczka miała, miała jakikolwiek sens, to bez chwycenia stworów to nie obeszło. Przepraszam, nie obeszłoby się. No dobra. Eee, ja spać mi nie chcę. Tańczy w charakterystyczny sposób dla chochlików z Dungeon Keepera. Natomiast brakuje mi tego takiego odgłosu z jedynki, takie pom, pom, pom. Takie wydawało, choch, znaczy nie chochlik, taki odgłos, taki był odgłos po prostu przy przejmowaniu każdej posadzki. Naprawdę było, była to super sprawa. No jest jeszcze jeden portal, ale... Cholerka, mało widzę, mało widzę. Mam dość jasno w pokoju. Dobra, chochlik mi tutaj przejął. Przejął mi tutaj kolejne, kolejne... O, kolejny portal. Stworów się mi troszeczkę nazbierało. Znaczy przejmuję cały czas dalej, zaraz zobaczymy, co tam będzie z tego. Może jak przejmiemy wszystkie trzy, to coś, coś się pojawi, no. Tak, kurczę, na razie to nie, no. Zapisać gry też się chyba... No nie, nie da się zapisać gry. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. No ileż on go może przejmować, no bez jaj. No tak, chociaż nie, no mogę wytworzyć.
Dobra. Niech to przejmują we dwóch, będzie szybciej. Wzmacnia ścianę, ja tego nie chciałem. Nie wiem w sumie, czy go przejął, czy nie. Trop się niestety urywa, a nie widzimy, kurczę, końca planszy. To jest, to jest minus, moi drodzy. To jest już na... To powinno być... Nie, tutaj jest koniec planszy, koniec planszy, koniec planszy. Spróbujemy się przekopać wzdłuż tego końca planszy, że się tak wyrażę. Ale to w takim celu, żeby, żeby po prostu zobaczyć, czy, czy, czy nie ma czegoś więcej. No. Ale niestety mi się wydaje, że to już chyba wszystko, co mogłem pokazać. Natomiast mamy jeszcze drugą mapkę, więc zobaczę, zobaczę, czy będzie sens po prostu robić jakiegoś tam gameplaya z tej drugiej mapki, bo jeżeli faktycznie nic tam też nie będzie do pokazania, no to, to bez sensu, żebym wam to pokazywał, bo jeżeli to będzie to samo, prawda? Okej. No już myślałem, że się nie wróci do nas. Ech, no mapa nie jest mała wcale, naprawdę nie jest mała. Tego nie mogę zaprzeczyć. Zaprzeczyć. Muzyka też się niestety wyłączyła, więc nie bójcie się, ja ją wkleję jakoś tam. Ale cóż, końcóweczka, czy jeszcze coś tu mamy? Zobaczmy, no zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Niestety poza tą skałą i do przebicia chyba już nic nie będzie. Chyba nic. Chyba niestety nic. Dobra, spróbujmy powrócić do centrum, żeby tak zakończyć mniej więcej to, bo nie widzę, że to już nie ma sensu niestety. No cóż, pokazałem wam, moi drodzy, wersję beta gry War for the Overworld. Czekam na nią z niecierpliwością. No cóż, wygląda na razie jak wygląda. Wybaczcie, troszeczkę laguje, ale naprawdę wersja beta jest strasznie słabo zoptymalizowana. zoptymalizowana. No cóż, źle nie wygląda. Natomiast mega rewelacyjnie też nie. W każdym razie czekam, naprawdę czekam, gdyż bowiem wierzę w to, że ta seria może naprawdę powrócić, może naprawdę powrócić. W międzyczasie niedawno, też no niedawno, chyba rok temu albo w zeszłym, dwa lata temu powstała gra Dungeons, która też miała być taką właśnie kontynuacją, przynajmniej na takich samych zasadach jak Dungeon Keeper jeden czy tam dwa, yy, po prostu na, zasad-, na zasadzie serii Dungeon Keeper, ale no niestety nie wypaliło. Ona tak samo gra Impire też wyszła, ale niestety klapa, moi drodzy. Cóż, w każdym bądź razie ja czekam na War for the Overworld. Myślę, że wam się podobało. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!